Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Miejskim w Tuchowie. Na wstępie chciałbym przybliżyć historię powstania muzeum. Otóż pierwsze pomieszczenia, które były przeznaczone na pomieszczenia muzealne, zostały otworzone w 2013 roku. Przygotowania do otwarcia muzeum trwały już od 2009 roku. Było to bardzo duże przedsięwzięcie dla miasta. Bazowaliśmy na darowiznach od mieszkańców i dalej bazujemy. To, co mamy w muzeum, to jest wszystko to są rzeczy, eksponaty ofiarowane przez naszych mieszkańców. Bardzo duży, taki można powiedzieć, zastrzyk eksponatów przekazał nam pan Radwan, to znaczy jego rodzina. Po jego śmierci rodzina przekazała zbiory pana Radwana. To było ponad 2000 eksponatów, które zasiliły nasze muzeum i możemy te eksponaty oglądać. W 2019 roku rewitalizację przeszedł budynek Sokoła i w ramach tej rewitalizacji było przystosowanie piwnic budynku Sokoła do celów muzealnych. To też nasze muzeum pozyskało dodatkowe trzy piękne pomieszczenia muzealne, w których obecnie się znajdujemy. Dzisiejsze spotkanie chciałbym zacząć od historii naszego miasta. Otóż pierwsza wzmianka o naszym mieście została zauważona w dokumencie legata papieskiego Idziego z 1105 roku. Było to zatwierdzenie posiadłości i przywilejów nadanych klasztorowi tynieckiemu. Ważnym momentem dla miasta był rok 1340. Otóż w tym roku król Kazimierz Wielki nadał prawa miejskie naszemu miastu. Odbyło się to na Wawelu 2 listopada 1340 roku. Posiadamy w naszym muzeum kopię tego aktu lokacyjnego, która została sporządzona na 670-lecie naszego miasta. Do tego, że Tuchów otrzymał prawa miejskie, w dużej mierze przyczynili się benedyktyni, ówcześni właściciele Tuchowa, którzy zwrócili się z prośbą właśnie o te prawa miejskie dla naszego miasta. Duży miał wpływ to, iż w 1315 roku w Tuchowie odnaleziono pokłady soli. Było to Minerał bardzo cenny w tym czasie i król przychylił się do prośby benedyktynów, do prośby opata, aby właśnie nadać prawa miejskie naszemu miastu. Ta sól, która tutaj Państwo widzicie, była wydobywana przez 300 lat, około 300 lat w naszym mieście. Tutaj jak zobaczymy na tą ścianę, wisi popiersie króla Kazimierza, przepraszam, Władysława Jagiełły. Władysława Jagiełły. Dlaczego ono tu wisi? Otóż to jest jedyny król, który był w Tuchowie. I to był sześciokrotnie. Działo się to dlatego, iż bardzo dobrze znał się z ówczesnym wójtem naszego miasta, Zygmuntem z Bobowej. Był to rycerz, który brał udział w bitwie pod Grunwaldem i bardzo często, gdy wracał z polowania albo przejeżdżał, to zatrzymywał się w Tuchowie. Obrazem, na który warto zwrócić uwagę w naszym muzeum, jest obraz, który od niedawna gości w Tuchowie. To jest tryptyk z Tuchowa. Jest to obraz, który został namalowany w 1468 roku przez Jana z Nysy. I obraz ten był głównym ołtarzem w kościele świętego Jakuba, praktycznie prawie przez 300 lat. Historia tego obrazu jest bardzo ciekawa. Otóż był on namalowany na zlecenie opata Tynieckiego i ówczesnego proboszcza parafii świętego Jakuba. Tryptyk przedstawia Matkę Boską z Dzieciątkiem i obok stojących świętego po lewej ręce Maryi usytuowany jest święty Maciej z toporem. Natomiast po prawej stronie święty Jakub z laską, z zamkniętą księgą i muszlą. Na dole obrazu klęczą właśnie opat, ówczesny opat Tyniecki oraz ówczesny proboszcz kościoła świętego Jakuba, zakonnik Grzegorz.
W tej gablocie zaprezentowane są jedne z najstarszych eksponatów, które posiada nasze muzeum. Takim właśnie eksponatem jest denar, dawna moneta srebrna. Pierwszy raz wybita w Rzymie około 215-214 roku przed naszą erą. Znaleziona została w Piotrkowicach oraz szostak korony z 1663 roku, grosz z Księstwa Warszawskiego z 1811 roku, jak również z Księstwa Poznańskiego grosz z 1816 roku. Gwoździe z połowy XVII, XVIII i połowy XIX wieku, grot włóczni oraz gliniane fajki z połowy XIX i XX wieku. Tutaj widzimy gablotę z naszymi pamiątkami, eksponatami sakralnymi, które posiada nasze muzeum. Warto również zwrócić uwagę na obraz, który tutaj wisi. Jest to obraz namalowany według sztychu Szczygielskiego z 1668 roku, a nam jest to podkolorowana kopia właśnie tego sztychu namalowana przez pana Adamka w 1992 roku. Ważne jest to, iż tutaj jest pokazany pierwszy herb naszego miasta, herb Tuchowa oraz wygląd miasta z tamtego okresu. Posiadamy pamiątki po Janie Pawle II. A jaka jest historia tego, skąd one się znalazły? Otóż do swojego muzeum sprowadził je pan Tadeusz Radwan i posiadamy piuskę Jana Pawła II, która została 2 stycznia 1999 roku przywieziona z Watykanu przez panią doktor Wandę Półtawską oraz laskę papieża, która została przywieziona 27 kwietnia 1999 roku przez pan profesora Andrzeja Półtawskiego. Jest to wyjątkowe eksponaty. No, trzeba nadmienić, od momentu, kiedy papież jest świętym, są to relikwie drugiego stopnia. Cieszymy się bardzo, że możemy posiadać tak wspaniałe eksponaty w naszym muzeum.